Tutaj jeden silnik 1.3, no Multijet fiatowski, 62 konie.
Policja! Weźcie, dajcie mi tutaj wjazd. Uwaga, proszę o uwagę! Mamy konkurs na palenie gumy. Pierwsze miejsce jest jedna godzina bowlingu w klubie 27 w Pruszczu Gdańskim. Za drugie miejsce jest wymiana opon w mojej firmie plus smycz. A za trzecie miejsce jest sama wymiana opon. Także nie ma lipy moim zdaniem, nie? Mamy konkurs na palenie gumy, jakbyście chcieli.
Nie, raczej nie.
Ktoś chce palić gumę w konkursie? Nic a nic, nic a nic. Dobra, idziemy dalej.
A nie ma opon. O nie, nie, kurde.
Pewnie, że chcę palić, no kurde, ja bym nie palił?
Uwaga, uwaga! Jest konkurs palenia gumy! Czy jest może ktoś chętny na takie rzeczy? Zapraszam wszystkich do tego konkursu, bo warto moim zdaniem się pokazać na filmie. Jak nie ma, to dziękuję, dobranoc. Idziemy dalej. I konkurs wygląda tak, że do pierwszego wystrzału. Ktoś, kto pierwszy wystrzeli, ten wygrywa. Kto drugi, kto trzeci.
Ale stoimy w miejscu i palimy gumę?
Stoimy w miejscu, no.
No dobra, dobra.
Okej?
Me and you know better too, the battle just begun. And if you hit the gravel, there I am holding the fort down. Bring what you got, I stand directly on the spot. It's the rock on my cloud, I'm ready to take off. Give me that, cause it's combat. Shining in the pitch black, I'm never letting up until my last breath. Lifeless, getting dirty and raw, but living life righteous. Covered by angels, calling out for power. Rain like the April showers consume your vessel. The last one standing, holding tightly on the cannon, single shots to destroy. Spiritual famine, I'm sitting on the stallion till the sun come up. Worn out, hanging on God's grace and love. Dusty roads where I leave my footprints for proof. On battle zones where I walked alone, came from far. Like the three wise men with my eyes on the star. So when the smoke clears, you might find me choked, clinging on to the truth, never letting it go. When the smoke clears and everything is gone, whose side are you on? See us, we ride to the horizon, guided by God. Through the valley of death, divided we fall and get torn apart. But together we form a new
Uwaga, ogłoszenie wyników. Więc tak, pan Huragan wygrywa, że tak powiem, nasz konkurs, jest pierwsze miejsce. Gratulacje od szefa.
Dziękuję.
Wygrywa, uwaga, brawa, oklaski, oklaski. Wygrywa godzinę bowlingu.
Kogo?
Bowlingu. Wymianę opon gratis w mojej firmie.
Super zajebiaszczo, ty.
Ładnie, nie?
Mogę podjechać teraz?
Nie bardzo. To jest wymiana opon też u mnie. Oraz smycz naszego sponsora, czyli demotywatory.pl. Tam gratulacje od szefa. I gratulacje od szefa. I wymiana opon też w miejscu znanym dla ciebie.
Tak, dzięki bardzo.
Czy są chętni na wymianę kół w rękawicach bokserskich? Na czas!
Wymiana chłodnicy, taka nas interesuje nagroda główna.
Ekipy? Dobra, od was ekipy. Kto? Też? Macie towarek? Zaraz jakiś towarek skombinujemy, spokojnie. Zaczniemy konkurencję, która będzie się nazywać wymiana kół w rękawicach bokserskich. Zresztą tutaj oto pokazanych, moich osobistych własnych, proszę pokazać.
No Bmw 30, 1.8 silnik, taki trochę podrosowany, sami widzieliście, jak idzie.
Widzieliśmy.
No, lubi palić gumkę, dobrze się kręci, to wszystko.
Na tym właśnie samochodzie będziemy przeprowadzać konkurencję. Mówię, czas do pobicia jest 23 sekundy, nie? To jest mój osobisty rekord. Gotowi? Do startu, start! Ciekawe, jak on te śruby włoży z powrotem, nie? Jestem ciekawy tego bardzo. O, jedno zeszło. Teraz musi jeszcze wejść.
Percussionist pound the war drum, battle cries inflict pain at the drop of a line. Express
Dobra, stop. 2,28, 17 setnych.
attempt to overthrow the establishment in which I represent a dominance beyond race or colonized behavior. Remembering the first
3,05, 65.
Póki co kolega prowadzi z 2,28. I pierwsza śruba idzie.
And it wages on for each man's soul lost, adds to this generation without cause. Sucked in the foul rules of engagement, imagination shifts, painting my brain's canvas, projecting images strange and
Stop, stop.
30863.
outlandish. But Jesus, who I accept and elect president for this earth, need of replenishment, he's my
Dobra, stop!
249 67.
vaccine for
Drugie miejsce. Chciałem ci powiedzieć, że wygrałeś w naszym konkursie na wymianę kół w rękawicach bokserskich, czyli morał z tego prosty, że albo będziesz bokserem, albo wulkanizatorem. Ale wygrałeś od nas uścisk prezesa. <laughs> Gratuluję. I godzinę bowlingu w klubie 27 w Pruszczu Gdańskim. Druga nagroda, uścisk prezesa. No i wygrałeś od nas godzinę bilarda w klubie 27 w Pruszczu Gdańskim. Masz od nas taką nagrodę, demotywatory, wiesz może co to jest? Jasne, dobra. Ja i uścisk prezesa jeszcze musi być, no niestety. Gratulacje. Bardzo, powiem, że bardzo dobrze szło, ale nie wyszło. Jest tutaj kolega z Lęborka, akurat właściciel tego motoru, który na nim jeździ. <laughs> Miał do przebycia 200 km, także to jest trzeba szacunek dla takiego człowieka. No i dla umiejętności, niestety nawierzchnia nie pozwala nam do końca tutaj pokazać tego, co on potrafi. Jak masz na imię?
AC Grucha, przyjechałem do was z Debrzna. Reprezentuję GT Team Lębork. Nie ma co ryzykować, bo to można komuś może stać krzywda.
No dokładnie tak jak mówisz, niestety, ale chyba najbardziej tobie, prawda?
No może nie mi, jak może motocykl mógł komuś krzywdę wyrządzić, nie? No ale na kole chyba nie pojeździmy.
No tak właśnie widziałem, że próbowałeś, ale to nie do końca, nie?
Nie bardzo.
Percussionist pound the war drum, battle cries inflict pain at the drop of a line expressed. I yes, I am against any malicious attempt to overthrow the establishment in which I represent a dominance beyond race or colonized behavior. Remembering the first time I met death, he plays hell's navigator in a war with
Ja wam dziękuję bardzo za przyjazd, bo to jednak z Lębork to jest stąd 98 km z tego, co ja się orientuję. Czy będziecie na następne zloty też chcieli przyjeżdżać, czy to jest jakiś problem?
Nie, no pewnie, że będziemy przyjeżdżać. Sami organizujemy zloty, wiemy, ile to jest wysiłku i naprawdę jest dobrze.
Bardzo mnie to cieszy.
Nie ma
<laughs> Dobra, nie ma lipy, nie ma lipy, dzięki bardzo.
replenishment. He's my vaccine for immunity of this earth's virus. A common cold called sin that feeds off of man's weakness. I myself fight daily against the powers that be seemingly overtaking humanity. For the love I'll be a friend and share advice on end time prophecy. And I'm pouring up the spirit lifting mental mediocrity. When all said and done, whose side are you on? I've gained in Christ what man lacks to find peace in the storm.
Ale po drugą musisz obrócić.
Percussionist pound the war drum, battle cries inflict pain at the drop of a line expressed.
Dziękuję. Proszę bardzo.
I yes, I am against any malicious attempt.
Damian, powiedz mi, skąd dowiedziałeś się o zlocie samochodów wszystkich marek?
Tego pana.
On mi powiedział, nagraj go.
On czyli kto?
No. No Damian też.
Też Damian? Wy jesteście braćmi?
Tak.
To mama musiała mieć dobrze, nie? <laughs> Nie, słuchajcie, skąd się dowiedzieć? A skąd ty się dowiedziałeś o zlocie?
Ja ogólnie od kolegi.
Weakness, I myself fight daily against the powers that be seemingly overtaking humanity. For the love, I'll be a friend and share advice on end time prophecy. And I'm pouring up the spirit, lifting men from mediocrity. When all said and done, whose side are you on? I've gained in Christ what man lacks, so find peace in the storm.